Siemano widzu, dziś mam dla ciebie no coś równie zajebistego co w poprzednim odcinku <laughs> tak naprawdę, bo jest to Monster Ultra Vice Guava i nie wiem jak wy, ale ja jestem mega ciekaw smaku. Przejdźmy do filmu. Zacznijmy od ceny. Zapłaciłem za niego tyle, ile tu widzicie i no w tym wypadku tych monsterów, które się będą teraz przewijać jeszcze przez najbliższe, no pewno i dwa filmy, to cena nie powinna za bardzo mieć dla nas wpływu większego, gdyż no one są sprowadzane z zagranicy. <laughs> Więc ja się nie dziwię, że ja tyle za nie dałem. Może można je gdzieś taniej dorwać, nie wiem. Ja wam wstawię ze stronki, gdzie ja zamawiałem cenę. Yy, I co to za stronka? Jakby nie reklama niestety w dalszym ciągu, ale może kiedyś. A tutaj wam pokażę jakby na różnych innych stronach po prostu porównawczo. Może gdzieś tutaj taniej było można dorwać, może teraz można taniej dorwać, a nie wtedy, kiedy ja to kupowałem, więc no, widzicie sami. Przejdźmy do oceny wyglądu i smaku. Go! A jeżeli chodzi o wygląd, moi drodzy, kurwa, jest co mówić. Jakby kolejna puszka, która wygląda zajebiście moim zdaniem tak naprawdę. Góra jest w kolorze, nie jest klasyczna, e, srebrna jak w poprzednim wypadku w Hawaii. Tutaj mamy kolor, jest to różowy, bardzo zajebisty, w ogóle różowy, w ogóle sam vibe tej puszki, ten... Można to nazwać taki G T A Vice City dosłownie dla mnie osobiście takie porównanie dojebane mogę dać, yy, bo jak dla mnie to po prostu to jest w tym stylu. No puszka jest przezajebista, ja ją tutaj obracam, wiadomo, że chuja widzicie. Yy, wstawię wam tutaj foty co i jak. No moim zdaniem puszka wygląda niesamowicie dobrze, ja jestem fanem i to jest kolejna grafika, która mi się podoba na Monsterze i jest on drugi z rzędu i drugi z rzędu dostanie dziesięć na dziesięć za wygląd, bo nie mam się do czego upierdolić. Plus jest tu fajny efekt, w poprzedniej nie widziałem tego, jeszcze sobie zerknę na przykład. No nie zwróciłem większej uwagi, ale chyba inne za bardzo też nie mają tego. A tutaj mamy taki, taką różową poświatę. Zajebiste, mi się podoba. Jakby nie widzę w Hawaii takiej niebieskiej na przykład poświaty. Ona jest tutaj po prostu czarnym cieniem puszczona. Pokażę wam w Hawaii, jak to wygląda. No, wstawię tutaj zdjęcie. No i w tym wypadku mamy tutaj taką fajną poświatę.
Yy, mamy opis klasycznie, ja wam tutaj wstawię w skład i wszystko będziecie widzieć i ten opis w języku polskim zobaczycie, więc po prostu będziecie sobie stopować i oglądać co i jak, bo nie chce mi się tego na filmie czytać i oglądać. Dla mnie to jest bez sensu, żebym ja to robił, moim zdaniem, bo po prostu kto chce, ten będzie to czytał. Yy, no i co? Wygląd no moim zdaniem jest kozaczek, tak jak powiedziałem, dziesięć na dziesięć. Ale czy za wyglądem pójdzie tutaj smak? Hawaja? Nie, niesamowicie, kurwa. No tak mnie zbezcześciła, jeżeli chodzi o smak. Ja się nie spodziewałem, że kokos z ananasem może być tak dojebanym połączeniem. Zobaczymy, co będzie tu. A tutaj mamy po prostu smak guawy. Taki trochę bardziej może tropikalny, nie wiem, bo <laughs> tak naprawdę sugeruję się tylko z tym, co daje mi opis strona Monstera, a strona Monstera daje mi opis, że jest to guawa na czysto. A inne strony mówią czasem, że jest to tropikalny, więc te strony pewnie się mylą, wierzę Monsterowi. Sprawdźmy, czy to jest guawa, na jaką możemy liczyć i się spodziewać. Jest on zero cukru, więc zobaczymy, co to będzie. Okej. Okay. Ja coś niby wiem. O Jezu, ale dziwne. No dobra. Smak. Guawa jest zajebiście wyczuwalna. Czuć ją bardzo dobrze. Nie będziecie narzekać, jeżeli chodzi o smak. Mm. Ale to fakt nie jest tropikalny. Jakby te strony, które tam mówiłem, że wstawiałem, to walą fejka wam. Jest to guawa. Na czysto guawa zero cukru. Czuć posmak <clears throat> takiego drapania delikatnego. W Monsterze to się rzadko zdarza tak naprawdę. Jest to taka surowa guawa. Eee, nie będę zwolennikiem tej guawy już na pewno. Nie zaskoczyła mnie tak jak Blue Hawaii. A tutaj po prostu mamy no z poprzeczkę może dwie niżej tak naprawdę moim zdaniem, jeżeli chodzi o ten poziom pewny. Więc patrząc, jak wysoki poziom dał Blue Hawaii, to tutaj trochę jednak spadamy. Moim zdaniem smak jest zrobiony tak dziwnie na siłę. Nie podoba mi się, nie czuję tego czegoś w tym smaku, jeżeli chodzi o tą guawę. Brakuje mi tu czegoś. Jest to taki... O fu. Smak, który szybko ucieka. Jakby dosłownie wypiłem go i on mi szybko uciekł. Nie umiem nic powiedzieć na jego temat, tak szczerze, bo jest tak dziwnie nijaki.
No dosłownie. Pijecie, łapiecie łyka, czujecie guawę, czujecie to, że jest delikatnie taki zero cukru i tak dalej, taki wiele tego typu niuansów. Bo to w tym wypadku poczuć. W ana- tym ananas kokos nie czułem, tutaj czuję. I smak ucieka. Ta guawa rozchodzi się po kościach po prostu. Nie urzeka mnie to <laughs> tak szczerze, jeżeli chodzi o picie energetyków w tą stronę, bo myślałem, że one wszystkie mnie jakkolwiek zaskoczą, ale to jest moje też indywidualne nastawienie się, że będzie jakieś wow. A tego wow tutaj nie ma po prostu, więc jak dla mnie, moim zdaniem, yy, nie będzie to nie wiadomo jaka ocena, na pewno smaku nie wiadomo jak wykwintna. Yy, wizualność <laughs> dalej ma swój poziom, ale smak nie. Smak się obniżył tutaj i dam te dwie poprzeczki niżej. Poprzedni był dziesięć na dziesięć, tutaj dam osiem na dziesięć w smaku, bo nie wróciłbym do niej. Nie zaskoczyła mnie w żadnym wypadku w tym smaku. Jest to takie... taki smak rozchodzący się dosłownie, jak to nazwałem, po kościach. Nie mój klimat. I tyle, co wam mogę powiedzieć tak naprawdę na to. Puszka fajna, ale smak za tym mi nie poszedł. Nie poczułem tego, co bym chciał poczuć. A chciałbym poczuć guawę, taką, takiego letniaczka. Ja to piję i ja czuję, że ja jestem w Miami. Ja chciałbym to poczuć. A ja tego tu nie czuję niestety. Nie pociągnęło mnie w tą stronę. Więc no, moim zdaniem ocena zasłużona taka, jaka jest. Możecie dać znać w komentarzu, może wy będziecie coś innego sądzić na ten temat. Coś bardziej wow niż ja. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemano.